Tu lekko przeskakując kolejność, zapytam ojca Dariusza Kowalczyka. Jak to jest w takim razie? Mamy głosić Chrystusa, ale jednocześnie walczyć ze złymi trendami cywilizacyjnymi. Czy to się da robić jedno z drugim? Z jednej strony można powiedzieć, że jedno z drugiego wynika, ale ktoś może też powiedzieć, no walcząc z ideologią genderową, z aborcją i tak dalej, siłą rzeczy wchodzimy w politykę. Czy to jest zadanie Kościoła?
Ja jeszcze trochę tak nawiążę do przedmówców, bo to musi wybrzmieć, że naszą misją no nie jest walka z globalnym ociepleniem, zajmowanie się CO2, nie są nawet uchodźcy, chociaż oczywiście to jest problem, z którym wszyscy musimy się jakoś konfrontować. Naszą misją jest głoszenie Jezusa Chrystusa, ukrzyżowanego, zmartwychwstałego, który oferuje nam życie wieczne, zbawienie. I teraz, jeśli ktoś to przeżyje, uświadomi sobie, że on ma do dania to, co ma, a ma Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga, prawdziwego człowieka, to z tego rodzi się poczucie godności. Powiedziałbym poczucie chrześcijańskiej, katolickiej dumy, chociaż to może słabo zabrzmieć, bo te dumy to są różne, jest duma gejowska, duma taka, ale no to też mówmy o dumie katolickiej. Być dumnym z tego, że jest się członkiem Kościoła, mieć to poczucie godności. Tu mi się przypominają słowa Leona Wielkiego: chrześcijaninie, odkryj swoją godność. I myślę, że my w Kościele potrzebujemy bardzo, by poczuć się tym, kim jesteśmy, czyli synami, córkami Pana Boga. Poczuć swoją godność, swoją wielkość. Ale ta wielkość nie wynika z tego, że ja teraz tam siądę i będę kontemplował tę moją wielkość i ją odkrywał. Wielkość pojawia się wtedy, godność, poczucie godności pojawia się wtedy, kiedy w centrum stawiamy Pana Jezusa, Pana Boga. I no, jest takie, stało się modne, że my najpierw musimy oczyścić Kościół, a potem to będziemy, prawda, robić te rzeczy, które mamy robić. To jest na głowie postawione po prostu, bo to nie wyjdziemy z tego przepraszania za pedofilię nigdy po prostu.
Święty Paweł pisze do Koryntian, zauważa zło, dzieją się wśród was takie rzeczy, że nawet wśród pogan się nie dzieją. Dobrze, udziela potem kilku rad, uwag, a potem się koncentruje na czym? Na Jezusie Chrystusie, który oferuje nam zbawienie, życie wieczne. I to jest ta właściwa perspektywa. I teraz przechodzę do tego pytania pana redaktora. No. Spory cywilizacyjne, my możemy w nie nie wchodzić, no, ale jeśli głosimy Jezusa Chrystusa i w centrum stawiamy Jezusa Chrystusa, to prędzej czy później się zderzymy. Zderzymy się z tą cywilizacją chorą, obłędną coraz bardziej, ogłupiałą, prawda? I nie ma możliwości głoszenia Ewangelii poprzez takie poklepywanie po plecach, uśmiechanie się, budowanie miłej atmosfery. Niektórzy mówią, no właśnie, bo Kościół traci na tym, bo się czepia, a to trzeba tak miło i pozytywnie. Oczywiście, że miło i pozytywnie, jak się da. Natomiast w pewnym momencie się wchodzi w konflikt. No Pan Jezus, jak ci tacy błoniści, mówiąc tak z włoska, to ja mówię, czy oni tę samą Ewangelię czytają, co ja czytam? No bo Pan Jezus nie był błonistą, to znaczy Pan Jezus, oczywiście główne przesłanie jest, Bóg jest miłością. I Syn Boży przyszedł nie po to, żeby świat potępić, ale żeby go zbawić. No tak. Tylko że kiedy trzeba, tak od 8 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, no to mamy właściwie tego Pana Jezusa, który jest w nieustannym sporze ze swoimi przeciwnikami. Ale czego on broni? On broni swojej godności, czyli broni tego, kim jest, bo broni orędzia o zbawieniu człowieka w Jezusie Chrystusie, w nim. Wchodzi w konflikt i wie, że ten konflikt go zaprowadzi na krzyż. Także my też może jako kapłani, jako Kościół, to żeśmy tak się trochę przyzwyczaili do myślenia kategoriami sukcesu, że właśnie jak mamy jakiś sukces, to znaczy, że jest dobrze. No, jak patrzymy na naszego mistrza z Nazaretu, no to odniósł taki sukces, że został ukrzyżowany i właściwie możemy tego oczekiwać. Tyle, że mamy tę nadzieję, którą głosimy i w którą najpierw sami uwierzyliśmy, która nas przeniknęła i to głosimy, że po każdym krzyżu może być w Jezusie Chrystusie zmartwychwstanie i to jest ta Ewangelia, którą głosimy.